Witam, co to za akcja?
Akcja Cała Polska goli siarę jest akcją mającą na celu ogolenie znanego aktora i satyryka Janusza Siara-Rewińskiego i przekonanie go, że golenie może być przyjemne.
Jak chcecie to zrobić?
Stworzyliśmy na Facebooku oficjalny fanpage marki Wilkinson. Dodatkowo pojawiliśmy się na ulicach w tym momencie Warszawy, gdzie szukamy poparcia wśród młodych ludzi dla naszej akcji.
Okej, w takim razie jak można poprzeć akcję?
Jest to bardzo proste. Wystarczy wejść na fanpage marki Wilkinson pod adresem facebook.com/wilkinsonpolska i kliknąć lajka. Aby to ułatwić, nasi ludzie będący na ulicach i rozdający maszynki na ulicach są wyposażeni w tablety z dostępem do internetu, więc każdy przechodzień, każdy człowiek, który spotka przedstawiciela marki Wilkinson na ulicy, może od razu poprzeć naszą akcję, logując się na swoje konto na Facebooku i klikając lajka na fanpage'u Wilkinsona.